To nie jest zdanie, to są fakty. Możemy smażyć na oliwie. Oliwa jest trochę jak ja, lubi święty spokój. Nie da się sprzedawać takiego produktu bez zaangażowania, bez pasji, bez wiary w to, co się robi, absolutnie.
Witajcie. Salad Story to przede wszystkim składniki najwyższej jakości. Dlatego w dzisiejszym odcinku spotykamy się z przedstawicielem marki Monini. Cześć Michale, bardzo miło nam dzisiaj Ciebie gościć.
To ja bardzo dziękuję za zaproszenie.
Powiedz mi, bardzo dużo teraz mówi się o tym, że można smażyć na oliwie albo absolutnie nie wolno smażyć na oliwie. Czy masz zdanie w tym temacie?
To nie jest zdanie, to są fakty. Możemy smażyć na oliwie. Oliwa to tłuszcz, na którym cały basen Morza Śródziemnomorskiego smaży na oliwie. Temperatura spalania to jest 210 stopni. Spokojnie smażymy na oliwie z oliwek.
A powiedz mi, jak to się dzieje, że tak naprawdę mamy tyle różnego rodzaju oliwek, a cały czas ten smak oliwy jest powtarzalny. Jak wyglądają takie zbiory oliwy?
Początek zbiorów to jest październik, listopad, grudzień. To jest bardzo umowna data, ponieważ na południu Europy będzie to, na samym południu będzie to troszeczkę później, na północy Europy będzie to wcześniej. Natomiast są dwa rodzaje oliw, można powiedzieć. Są oliwy jednoodmianowe i są oliwy blendowane, czyli wieloodmianowe. My posiadamy w naszej ofercie oliwy jednoodmianowe bardzo wysokiej jakości, natomiast kluczem do bardzo dobrej oliwy również jest blend. W naszym przypadku większość oliw jest blendowanych, czyli mieszanych i to akurat robi od 100 lat rodzina Monini. Taką osobą u nas jest Ceferino, która zawsze przy każdym cyklu produkcyjnym ma pełen nadzór nad tym, jak ta oliwa jest produkowana. Jest to ewenement na skalę światową. Nie ma chyba drugiej takiej firmy na taką skalę, gdzie właściciel firmy panuje nad zakupem produktu, nad produkcją produktu, nad blendem tego produktu. No i oczywiście zbiory tych oliwek to jest 7 złotych reguł. Jeśli chodzi o zbiory, to jest przede wszystkim surowiec, produkt, w jaki sposób go zbieramy, to musi być zawsze zdrowa oliwka, która jest wytłoczona, ona musi być zbierana w przeciągu 24 godzin, powinna być wytłoczona. Dlatego ten nasz produkt jest po prostu produktem absolutnie powtarzalnym. Zawsze.
Słychać mnóstwo pasji w tym, co mówisz, czyli tak naprawdę firma Monini jest firmą rodzinną.
W 100%. Jest to dzisiaj trzecie pokolenie. Ceferino jest wnukiem założyciela firmy. Rośnie czwarte pokolenie firmy. Czy jest w tym pasja? Przede wszystkim pasja.
Przede wszystkim pasja.
Nie da się sprzedawać takiego produktu bez zaangażowania, bez pasji, bez wiary w to, co się robi, absolutnie. Tutaj, jak to się mówi, nie ma lipy.
Myślę, że to na pewno też ma wpływ na tę jakość. A mówiłeś tak o tym świetle, o tych wszystkich czynnikach, które mają wpływ na oliwę.
Czy w takim razie na przykład jeżeli chodzi o butelkę, ma to znaczenie, czy ta butelka powinna być jaśniejsza, ciemniejsza?
Butelka, która powinna przechowywać oliwę, powinna być nieprzejrzysta, czyli powinna być albo brązowa, albo zielona. Ona chroni produkt przed naświetleniem. Oliwa nie lubi trzech rzeczy. Światła, wysokiej temperatury i tlenu. Musimy pamiętać jednej rzeczy. Za każdym razem tą oliwę zakręcamy, nie zostawiamy jej otwartej, ponieważ jest jak masło, ona się po prostu utlenia. Oliwa jest troszeczkę inna niż wino, ponieważ im młodsza, tym lepsza. Im świeższa, tym lepsza. Jak mamy pół butelki oliwy, najlepiej przelać ją do innej butelki, zakręcić, żeby nie było wpływu żeby nie było dostępu do tlenu. Ale tak, nieprzejrzyste szkło chroni oliwę jak najbardziej. Zawsze, trochę zawsze żargonem mówię, że oliwa jest trochę jak ja, lubi święty spokój. Więc najlepiej ją schować w spokojne miejsce, cargo gdzieś. Nie chowamy oliwy do lodówki, ponieważ ona się poniżej 6 stopnia krystalizuje i to nie jest wada. Po prostu to jest normalne, naturalne środowisko oliwy. Więc jeśli schowamy do lodówki, się skrystalizuje, odkładamy, żeby się ogrzała, nic się z tym nie dzieje, ale chronimy ją przed światłem i tlenem.
No i teraz tak naprawdę pytanie, na które chyba wszyscy chcą znać odpowiedź. Jak wybrać prawidłowo najlepszą oliwę?
To jest chyba najtrudniejsze pytanie. Trzeba po prostu wybierać, w mojej ocenie dzisiaj, zawsze produkty markowe. Albo znać alfabet smaków, jeśli chodzi o oliwę. To pytanie jest zawsze, czy kupić oliwę od rolnika włoskiego, hiszpańskiego, chorwackiego. I tak i nie, bo jest tak naprawdę jedna oliwa najlepsza na świecie. Jedna, jedyna. Tak to jest dobrze zrobiona. Z dobrego surowca, w odpowiednim procesie produkcji. I to, czy ona będzie kupiona ze sklepu, czy będzie kupiona na targu, to jest tylko kwestia uczciwości osoby, która ją robiła. To jest cały klucz. Oliwa musi pachnieć świeżo skoszoną trawą, oliwa ma niestety tą goryczkę, dla niektórych mówię niestety, ale to jest to cecha produktu, ma alfabet smaków i jeśli kupujemy ją na targu i znamy ten alfabet smaków, to okej, możemy kupić dobrą oliwę.
Super, powiedzieliśmy dużo o tym DNA oliwy, jak te oliwy wybrać, jaka też jest historia marki Monini. A gdybyśmy mieli powiedzieć takimi prostymi słowami, jak na co dzień możemy używać oliwy w kuchni po to, żeby zadbać bardziej o nasz smak, o nasze zdrowie?
Bernadeta, nie mamy tyle czasu. Oliwę można używać do wszystkiego prawie. My w tej chwili wprowadziliśmy projekt lodów z oliwy w Polsce jako pierwsi. Oliwę używamy w kuchni do doprawiania w zasadzie prawie wszystkiego. Trochę łamiemy zasady, reguły mentalności kucharzy, osób gotujących. Używamy oliwy do panna cotty. To jest taki nasz przebój.
Czyli desery.
Oczywiście, że tak. Używamy oliwy do wypieków ciast, ale przede wszystkim używamy ją do sałatek, do warzyw. Jest to absolutna przyprawa. Do zup kremów. Dolewamy na sam koniec oliwy, gdzie ta trawiastość wychodzi tej oliwy, gdzie jest pikanteria. Zastosowań jest tyle, ile możemy sobie wyobrazić.
W takim razie powiedz mi, skąd decyzja o współpracy z firmą Salad Story?
Mamy te same wartości. Rodzina, pasja, uczciwość w stosunku do konsumenta, do klienta. Kiedy spotkałem się z Mariuszem wiele lat temu, wiedziałem, że ta chemia jest. Kiedy spotkaliśmy się z Anią, to wiedzieliśmy absolutnie, ja wiedziałem absolutnie, że to jest nasz partner, bo to słowo klient jest bardzo nie na miejscu. To jest nasz partner, ponieważ to, co Ania zrobiła przez te lata z marką Salad Story, jest absolutnie transparentne w stosunku do naszej firmy. Absolutnie. To jest po prostu, to pasuje jak jeden do jednego, jak dwie połówki jabłka. Stąd dzisiaj Salad Story. Zdrowo, uczciwie, partnersko. My tutaj na siebie absolutnie możemy liczyć w 100%. Za to bardzo dziękuję.
W takim razie ja zbieram się do sklepu po zakup oliwy i bardzo, bardzo dziękuję Ci za ten wywiad. To był Michał Ceglarz.
To ja bardzo dziękuję.
Dziękujemy.
Dziękuję bardzo.
Zostańcie z nami na dłużej i zasubskrybujcie nasz kanał.